Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Czas na przegląd wydarzeń z naszej gminy. Dziś powiemy o kolejnym zlocie food trucków pod Halą Nysa, kolejnej ważnej inwestycji drogowej w mieście i jarmarku rzeczy używanych. Będziemy również zachęcać do wsparcia Nyskiego Hospicjum i opowiemy o siedemdziesięcioleciu Miejskiego Zakładu Komunikacji. Czas na kolejną majówkę z food truckami. Tym razem budki na kółkach z pysznym jedzeniem zostaną na Sudeckiej aż cztery dni. Zlot odbędzie się w dniach drugiego piątego maja. Organizatorzy wydarzenia zapowiadają całkowicie nowe food trucki i kuchnie. Będą też konkursy z nagrodami, dobra muzyka czy strefa dla najmłodszych brzdąców i młodzieży. Zapraszamy.
Wiosna astronomiczna i w Nysie też sporo będzie się działo. Już ruszają, jak Państwo wiecie, pchle targi pod naszą halą. Mamy zlot food trucków, długi weekend majowy. Nad jeziorem również mnóstwo wydarzeń, wydarzenia rozrywkowe, sportowe, Dni Nysy ostatni pod koniec maja, także kolejna impreza już taka bardzo mocno wrosła w kalendarz wydarzeń w naszym mieście. I, i coraz więcej też wydarzeń organizowanych i przez spółki, i przez mieszkańców, i też przez miasto, także na pewno będzie sporo się działo i zapewniam, że nie będzie nudy i podczas wakacji, i tuż po wakacjach.
Zapraszamy także na trzecią w tym roku edycję jarmarku Pchli Targ. Odbędzie się dwudziestego przed Halą Nysa przy ulicy Sudeckiej w godzinach od ósmej do dwunastej. Pchli Targ cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem mieszkańców. Wydarzenie będzie odbywać się do jesieni. Ostatnia edycja w tym roku czeka nas dziewiętnastego października. Pchli Targ to gratka dla kolekcjonerów, którzy mogą kupić unikatowe rzeczy w bardzo przystępnych cenach. W sobotę i w niedzielę dwudziestego i dwudziestego pierwszego kwietnia po raz siedemnasty odbędzie się na terenie Nysy ogólnopolska akcja Pola Nadziei. Wolontariusze w żółtych koszulkach będą kwestować na rzecz Nyskiego Hospicjum. Pojawią się z puszkami i żonkilami na ulicach naszego miasta w sobotę dwudziestego kwietnia w okolicy dużych sklepów, centrów handlowych i galerii, a wieczorem przy kościołach. Zaś w niedzielę dwudziestego pierwszego w okolicy kościołów. Celem akcji jest nie tylko pozyskanie finansowego wsparcia opieki hospicyjnej nad osobami ciężko chorymi, ale również propagowanie idei hospicyjnej i wolontariatu wśród młodzieży i dorosłych. Multimedialna fontanna w rynku działa już pełną parą. Codziennie w sezonie wiosenno-jesiennym o godzinie dwunastej piętnaście oraz dwudziestej trzydzieści uruchomiony zostanie krótki pokaz muzyczno-świetlny. Dodajmy, że ruszyły także pozostałe miejskie fontanny.
W tym tygodniu w Urzędzie Miejskim w Nysie podpisano kolejną umowę na realizację inwestycji drogowej na terenie naszej gminy. Tym razem chodzi o budowę drogi w ulicy Kmicica, etap pierwszy. Umowę podpisali Kordian Kolbiarz, burmistrz Nysy, oraz Monika Babiarska, prezes zarządu Przedsiębiorstwa Robót Inżynieryjnych Tombet Spółka z o o.
Obecny rok w gminie Nysa to rok inwestycji drogowych, dlatego ruszamy z kolejnym zadaniem. I dosłownie przed chwilą przekazaliśmy plac budowy, kolejny plac budowy, mowa tutaj o ulicy Kmicica. To jest kompleksowa przebudowa tej drogi, ale rozpoczynamy pierwszy etap tej inwestycji, rozpoczynamy od skrzyżowania z ulicą Słowiańską i ta droga biegnie w kierunku osiedla na ulicy właśnie Słowiańskiej. Ulica Kmicica jest taką długo oczekiwaną inwestycją przez mieszkańców tego osiedla. Na pewno powstanie nowa nawierzchnia drogi, nowe chodniki, nowe obrzeża, nowe zjazdy i też wykonamy sieć odwodnienia tej drogi, także sieć teletechniczną. Ta inwestycja potrwa troszeczkę dłużej niż zwykle to czynimy, realizujemy takie inwestycje, dlatego że w obrębie tej drogi mamy sporą ilość kolizji sieci energetycznej.
Inwestycja ma być gotowa jesienią przyszłego roku.
Już za chwilę rozpoczynamy taki pakiet inwestycji drogowych. Za chwilę ruszy prawdopodobnie po długim weekendzie majowym kompleksowa przebudowa ulicy Żwirki i Wygóry. Po tej inwestycji ruszy budowa drogi w Rusocinie, też taka długo oczekiwana inwestycja. Ruszy też budowa drogi ulicy Lazurowej, tam gdzie mamy tak zwane osiedle dla młodych. Też mieszkańcy tego osiedla z niecierpliwością czekają na realizację tej inwestycji i będziemy jeszcze realizować kolejną inwestycję w sołectwie Wierzbięcice.
szesnastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku powstała w Nysie komunikacja publiczna. Jest to data narodzin Miejskiego Zakładu Komunikacji w Nysie. Z tej okazji pragniemy życzyć pasażerom i pracownikom M Z K wszystkiego najlepszego. A w tym tygodniu spółka świętowała wyjątkowy jubileusz siedemdziesięciolecia.
Tak wyjątkowy, zwłaszcza że były różne czasy, ale spółka funkcjonuje, była włączona do, do przedsiębiorstwa w Opolu, dzisiaj jest samodzielną spółką, realizuje zadania gminnych przewozów pasażerskich. Wszystko się sprawdza, funkcjonuje. Zapraszamy pasażerów do korzystania. Ważne jest, żebyśmy mogli mieć ten tabor nowszy, tabor ekologiczny. Nasz organizator planuje zakupy takich autobusów i jeżeli te autobusy będą, my mamy coraz lepszą sytuację z kierowcami, z którymi był problem.
Myślę, że te wszystkie zadania, które przed nami będą postawione, będziemy realizować.
Zakład powstał formalnie szesnastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, choć już w roku pięćdziesiątym trzecim planowano stworzenie w Nysie komunikacji publicznej.
siedemdziesiąt lat naszej spółki, Miejski Zakład Komunikacji, siedemdziesiąt lat tradycji i też dbania o to, o to komfort życia codziennego naszych mieszkańców, mieszkańców naszej gminy, też turystów, bo jednak to są połączenia, które z roku na rok są coraz bardziej atrakcyjne, coraz bardziej docieramy do tych miejsc, które do tej pory były omijane. Chcemy, aby nasza komunikacja miejska była na tyle przyjazna, na tyle otwarta na wszystkie potrzeby, aby każdy mieszkaniec, jeżeli ma taką potrzebę, mógł z niej skorzystać. Wielkie podziękowania dla pana prezesa, dla pracowników spółki, którzy robią wszystko, aby życie w naszym mieście, naszej gminie było coraz bardziej przyjemne.
Dodajmy, że docelowo komunikacja miejska w Nysie ma być bezpłatna. Ten materiał publikujemy ku przestrodze. Oszust podszywał się pod nysankę w mediach społecznościowych i okradał jej znajomych. Przestępca złamał zabezpieczenie konta społecznościowego mieszkanki powiatu nyskiego i rozsyłał do jej znajomych prośby o przesłanie kodu BLIK. Oszukał ludzi na kwotę ponad trzech tysięcy złotych. Trzydziestoośmiolatka dowiedziała się o włamaniu, kiedy jedna z koleżanek zadzwoniła do niej i zapytała, czy rzeczywiście potrzebuje pieniędzy. Kobieta była zaskoczona tą informacją. Okazało się, że nie może zalogować się na swoje konto, które zostało zablokowane przez inną osobę. Wtedy dowiedziała się, że oszust podszył się pod jej konto i oszukał jej znajomych. Policja przestrzega, aby w przypadku podobnych zdarzeń nie podawać kodu BLIK bez wcześniejszego potwierdzenia danych osoby, która zwraca się do nas z prośbą o pożyczkę. Najprościej jest zadzwonić do niej i upewnić się, czy faktycznie znalazła się w potrzebie. Zachowajmy ostrożność przy wykonywaniu jakichkolwiek transakcji w internecie.